Halo, siema, witam bardzo serdecznie w matchupie Haven na Akademię. Mamy Spazaryka, oponent ma Ichorę, gramy na Liska, rewanż za Danga. Mogę to tak ująć, tylko że to wtedy oponent był Havenem, nie ja. E, z czym zacząłeś Spazaryko? Talent magiczny, atak i łucznictwo. Fenomenalnie. Nie. Dobra, krótka piłka. Mamy kulkę? Mamy kulkę. Kurde, znaleźć teraz tylko Destro. I mamy fajne kombo, talent magiczny i Destro. Oczywiście fajnie też było mieć szczęście czarnoksiężnika, ale Haven nie ma szczęścia czarnoksiężnika. Słaba frakcja, G G. E, dajcie chwilę, muszę tylko w tle wyłączyć Steama, bo wyskoczyło mi kilka informacji, e, że ktoś tam z rakiem pierdakiem zaczął w coś tam grać. Dobra. No i jeszcze Maszka Czarkala. No kurde, bele. Eee, nie. Balacha, ne. Chociaż w sumie sama ścieżka w sobie jest gitem. Muszę przyznać, wszystkie sloty używam. Też medium. Kurde, jakbym dostał szybko Destro, to mniej ironicznie zostawił sobie ten talent magiczny. A sprawdźmy. Zobaczmy, co się stanie, jak zrobimy tak. Ne. Jeszcze raz na. Spokojnie, próbujemy, próbujemy. Ulala. Ja jestem człowiekiem wiary, że się uda. O, oświecenie! Tak jest! To teraz tylko Destro musimy znaleźć. I mieć magiczny Alaryk. No dawaj, Gierko, nie zawiedź mnie. Kulka Gaming. Uda się, uda się. Ja w ciebie wierzę. Hmm. Nie wiem, zapchajmy na razie atak, zapchaj dziurę. Lepszy talent magiczny. Dobra, zapchaj dziura się udała. Dobra, chyba nie zrobimy tego. I tak pójdziemy na środek. Nie poddajemy tego. Pójdziemy na środek i skleimy to gówno. This shit will be sklejone. Zaufajcie mi. Nie poddajemy tego. Dowo. Kurde, empatia? Możemy mieć gigantyczne tempo na kulkę? Nie. Mm. Z tego możemy stworzyć tajemną doskonałość, która jest Fantastisch Coca-Colastisch, więc to weźmiemy. Nadal nie ma. Destro? Nie. Jeden S P. Pozdrawiam z rodziną. Dawaj, Destro! <laughs> Kurwa, to też fajne, tylko że nie mamy czaru na trzecim poziomie, żeby pod to zagrać. Nadal nie. Oczywiście Haven z orzełka nic nie robi, bo po co? Weźmie, weźmiemy go w takim wypadku. Zostaw tego defa, zabierzcie to ode mnie.
trzydzieści many, I guess. Łe. Eh. Eh. No i tak wywalimy cały atak na środku i będziemy liczyć, że znajdziemy Destro u wiedźmy. Damy radę, stworzymy tą magiczną Haven. <laughs> A najwyżej będziemy mieli magiczne nic. Kurde, mogę już wziąć e, ten talent, który pozwoliłby mi się kulki nauczyć bez znajomości magii. W nawiasie nic by nie biła. No tak naprawdę jak nie znajdziemy mm, Destro na środku, to tego buildu nic, nic nie uratuje. Tak absolutnie nic go nie uratuje, jeżeli nie znajdziemy Destro na środku. Ale dobra, dobra, robimy to. To jest bolid pod wygrywanie wszystkich gier. Na wszystko win tak zwane. Kurde, mogę empatię wciskać w ten bolid w sumie. Co prawda w opór na siłę by to było. Ale mogę wciskać empatię, to byśmy mieli superowe tempo na robienie absolutnie niczego. Karamba. I co on tam klei tym? Tą i chorą. O, skleił, super. Dobra, gnamy tutaj do czaszki Markala, maszki Czarkala. Oponent mi pewnie napisze coś w stylu nie, nie wiesz co cię pierdolnie, a ja mu na to, no ty też. <laughs> Ja też nie wiem wtedy co ciebie pierdolnie. Myk, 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 myk i myk. Magiczna Haven. Lecimy tutaj! Dobra, środeczku, nie zawiedź mnie. Mam co do ciebie wielkie zaufanie. Jesteś takim kumplem. You're the best friend of mine. Big on! Big on! Big on! Big on!
Dobra, teraz trzeba zrobić sztuczkę magiczkę. O Jezu, jeszcze dowodzenie. Dobra, teraz tylko żeby ognisty gniew nie wygrał, bo przez to mogę go dostać. Chociaż w sumie nie, wywaliłbym to. Fuck your mother, bastard. Dobra, lepszy def. Chrzanić. Mogłem zapchać. Nie, mogłem dyplo wziąć, jestem głupi. Dobra, gamba. Ignite. Fuck my life, man. Zepsułem. Prawie uratowałem ten bolid. Zepsułem. Jestem głupiutki. Jestem głupiutki, zepsułem. Wystarczyło tutaj zapchać. A nie brać defa. A, dobra, trzeba będzie coś przepalić na levele. I'm sorry, my friend, you are going to die. I'm going to gamble for the ignite. Na własną głupotę to zepsułem. Aj, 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 aj. Dobra, uda się, uda się. Pamiętajcie, głupi mają farta. A wy wszyscy wiecie, że jestem głupi. Damy radę. Skleimy to. <laughs> Sklej pizdę. <laughs> Ja pierdzielę, jak to się uda. Wystarczy, że oponent weźmie złotego golca i ten bolid już nie wygrywa. Ale dobra, bolid pierwsza klasa. First class bolid. No i szybko trzeba oponenta zapytać. Tup, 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 tup. Wysoce prawdopodobne, czyli gra. No dobra, nie podoba mi się to. Dobra. Eee, kopniak w dupę, a kysz. Shit. Schrzaniłem. Ale dobra, dobra. Maguś robi boom. Patrzmy na to z tej perspektywy. Maguś robi oponentowi boom. Okej, całkiem... No, kurde, mierzi mnie to w oczy, że to spieprzyłem na własne życzenie, bo wziąłem lepszego defa zamiast zapchać dowodzenie, dowodzenie za pomocą dyplomacji. Na własną odpowiedzialność to spieprzyłem. No dobra, trudno się mówi. Mówi, jak to, jak to się mówi? Mówi się trudno, rucha się dalej. Mamy zbyt sigmastyczny bolid, żeby to przegrać. Nie szkolimy koni, nie stać mnie, boska siła. Eee, ty, żeby denerwować, ty dla rezistów, ty dla ostrzału, ty bo jesteś tankowniejszy. O, możemy na coś przeszkolić, kurde, blaszka. Dobra, Haven!
Ile za przeszkolenie dwudziestu takich frajerów? Zarąbiście. Dobra Haven. Ale przegramy tą grę. Ale przynajmniej będzie zabawnie. Kulka, kulka! Kulka gaming! Tak żałuję, że ja mam tej empatii, że postanowiłem defa wciskać. Jakby tutaj była kumpatia. I tutaj był zapłon. Matko boska, ten bolid byłby dospermiony. Dobra, lecimy. Tu, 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 turu, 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 tu, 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 turu, turu, tu, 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 tu. Nie, no jeżeli to będzie światło albo samon, mogę w to grać. Jeżeli to będzie mrok, to raczej przegrałem. Jeżeli to będzie destro, rozpieprzy mnie. Także is high, is high. Hello! Trzeba zapytać oponenta, czy ma orzełka, żeby, zoba żeby zobaczył ten arcycudowny bolid. A w sumie sam sprawdzę. <laughs> Bo ja też mam. Kurde, ten bolid miał taki potencjał, ale go sknociłem. Dobra, sraken pierdaken, kulka zadziała, kulka nas wykeruje. Wystarczyło tylko rzucić gambą. I skleiliśmy całkiem śmieszny bolid. No bo mamy talent magiczny, mamy destro, mamy oświecenie, mamy... I jeszcze się samon przejawił. Wszystkie rzadkie talenty się pojawiły. Pa, para, para, pa, para, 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 para. To będzie certyfikowanie zły bolid. Ale jeżeli wygram, to będzie certyfikowanie najlepszy bolid w historii bolidów, bolidów w historii, bolidów Build, Heroes pięć, Arena, Ashan pięć, bolid, certyfikacja. To będzie wszystko. Masz orzełka, nie żałuj. <laughs> To, było, to była groźba. Jeszcze Sandra Kalaryczka się odpalił. Zarąbiście. Tak właśnie musiało być. Ja jestem diabeł.
Jako że jestem kolegą, pokażę oponentowi, dlaczego ma żałować. Ctrl C. Może i nie umiem pisać, ale przynajmniej magiczny Alaryk. No i skibidi sigmastycznie. Totalnie przegrywamy tym ustawieniem. I myk w Grzesia, bo mnie denerwuje. O, ja mam damage na niego. O, Akademia z defem. Dobra, nie znam. Dobra, poka co tam masz. Samon! Tak jest! Na Samon! Na Samon wygrywamy! Eee, nie ma zestawu smoka, ale ma całkiem najgorsze staty. Kurde, on dostał... Czekaj. pięć ataku, cztery defa, czyli wyszedł jeden dwa z rozwoju, mimo że miał oświecenie. Ja pierd... ja pidi. E, całkiem nieźle. No i przegrałem. Eee. Dobra, boska na kaszlaczka, kaszlak wykieruje. Mak mu zaraz wybuchnie, bo to jest dwadzieścia pięć razy poziom, czyli mam czterysta pięćdziesiąt damage'a bodajże. O! Myślę, że w tego poleciałem. Burza na mnie straszna. Nic nie bije. Ale żeś wylądował, mały. Jestem z ciebie dumny. Jak to moje wygrał? Fuck your maguś, man. No i dobra. Zabija się następnym, e, jeżeli coś skastuje.
O kurde, blaszka. <laughs> Toż to Feneksan. No eee, dobra, i tak to przebijemy. Eee... Fuck my kurczak man. I myk przebite. <laughs> Głupia gra. <laughs> Jak to nie ma sensu, to co się dzieje. No zostaw kurczaka, gnoju! Ileż bym dał teraz za zimną śmierć. Fucking immune to fire, man. No jak będzie w niego. Zostaw Chimkina, bandyto. Chimkin nic ci nie zrobił. Wstawaj, Kamil. <laughs> Boże, jak ten maguś nie chce kastować. No, no wybuch go, no. No wybuchnij go. Let your maguś fucking explode. Eh, grać się da. Myk. Defenmachen. O kurde, blaszka. <laughs> Wózek se podniósł. <laughs> Boska na Serafa. E, Archę. Oponent się przerazi. Ja też. Fuck your żywiołak ognia, man. Well, fuck my chimkin too. No zostaw go, bandyto! Trzeba mu kota rozstrzelać. Bo jak ten kot dostanie tą, jak to się nazywa? Um, Arcane Armora, to raczej przegrywamy. Eee. Wakey, wakey. O Jezu. Fuck your pasieka, man. Boże, jaki ten build jest beznadziejny i nie ma prawa tego wygrać. <laughs> Ale mnie bawi, że go skleiłem. No bo ja nie mam powera, żeby mu położyć tego Grzegorza i w sumie cokolwiek tutaj. Tak po prostu on mnie zabije. Fuck your balista, man. O, wraźka! O, najlepszy spell w grze. No, prosto to korzystać trzeba. W życiu nie widziałem takiego value burzy, swoją drogą. Wrażki się zdjąć nie da. Masz tutaj, gnojku. Ta, ale mana mu się kończy, w przeciwieństwie do mnie. Oj, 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 oj. I nie mam czym tego zasłonić. <laughs> Tak jest. Fuck your maguś, dude. <laughs> Zginął w eksplozji. Dobra, zasłoń. Protect the king with the crossbow. Protect the crossbow, man. Myk.
Ale damage. Łop. O kurde. Dwa kapcie przekręcił. Ten mały gnojek. No nie ma co, no krzyż będzie musiał jedno w dół pójść i, zas i... wrak walnąć. Opcjonalnie mogę zrobić... Nie, to... To i tak go odsłonię. Basz, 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 basz! Trudno. How is that possible that magiczny human is losing? Nicht possiblieren! I co ja mogę mu skulkować, żeby mu cokolwiek zrobić? Fuck your kiciuś, man. To jest ta chwila! Kiciuś nie ma defa, można mu zrobić krzywdę! Biały kurz tutaj wcale by nie zrobił tego lepiej. Mogę sobie białego kusza wziąć, mogę grać, do, mogę grać dobry Haven. Psia krew, my bad. Dobra Haven by tu zrobiła robotę. Dobra, fuck your coat, man. Bum. A, bad luck akurat w tym momencie, najgorzej. Bum. O, bad luck. Karamba. Oj, jak boli, oj, jak boli. Kulka w trzy targety, tak jest! Jezus Maria. O, zabił jedenastu i zostało dziewięciu. Blok. Walił. <laughs> Biedny krzyż. Kulka w trzy targety, tak jest! Bum! Krzysztof bez obrony! Tłuc Krzysztofa! No. Karamba. E, strzeli jeszcze raz kaszlaczek! Tak jest! Kaszlak walił. Może mu całe godzinę zabijemy przez to, że jest na debuffie do armora. Fuck your mother, bastard. Eee. Yy. Def.
<laughs> Fuck your gene, man. Nazywam się Joe Biden i aprobuję tą wiadomość. Bom! Kurde, z Ignite'em może by tu trochę lepiej szło. Na pewno by lepiej szło. Dobra, dzięki koledze Ginowi nadal Fenix nie uderza mi w kaszlaka. Ile to masz speeda? cztery. Czy jak go zabiję, to i tak mi nie wbiegniesz w kaszlaka. Dobra i tyle. Boink. O, teraz baszujesz. Chamie! Bum! Ale damage. Znaczy, z dobrych informacji, on i tak nie jest w stanie mi uderzyć kaszlaka jeszcze Fenkiem, bo go po prostu zostawię. O. Nie, i tak go zostawię. Hmm. Now what? This is so over, my friend. Fuck your Grzegorz, man. Przeżyj, przeżyj, jeszcze jedna kula! Tak jest! Mamy deflect missile, przeżyjemy tego pioruna! A, shit. Jednak nie przeżyjemy. Wstaje wózka. To G G. <laughs> Pozwalam ci to zakończyć. Dobra, zgoda. <laughs> Czy mogę go zabić w jakiś śmieszny sposób? Nie mogę. Eee... To będzie śmieszny sposób. Ale fart zrezystował, nie zdążyłem tego napisać. Dobra, ee, ja w takim razie dziękuję za oglądanie. Magiczna Human, udało się to odbębnić. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się kiedyś. Cześć.